Oczywiście fakt zajścia w ciążę przez kobietę nie powoduje, że kobieta od razu powinna rezygnować z wykonywania pracy i korzystać ze zwolnienia lekarskiego. Jest to sprawa bardzo indywidualna. No to lekarz decyduje o wystawieniu zaświadczenia lekarskiego i tak właściwie to samopoczucie i stan zdrowia kobiety w ciąży będzie decydował, jak długo może ona wykonywać pracę. Przypominam, że zasiłek chorobowy z tytułu niezdolności do pracy spowodowanej chorobą w ciążą wynosi aż do dwustu siedemdziesięciu dni i zasiłek chorobowy wypłacany jest w wysokości stu procent podstawy wymiaru zasiłku. Jeśli kobieta zdecyduje, zdecyduje się na wykonywanie pracy, a jej um, ogólny stan zdrowia czy samopoczucie pozwoli jej na to, to musi pamiętać o pewnych ograniczeniach. A to dlatego, że pracodawca nie może zatrudniać kobiet w ciąży w godzinach nadliczbowych lub w porze nocnej, ani bez ich, bez jej zgody delegować poza stałe miejsce pracy oraz zatrudniać w systemie przerywanego czasu pracy. Jeśli jakiekolwiek zmiany warunków pracy, czy też skrócenie czasu pracy em, lub przeniesienie do innej pracy powoduje jakiekolwiek obniżenie wynagrodzenia, to kobiecie w ciąży przysługuje prawo do dodatku wyrównawczego. Czyli na przykład w przypadku, gdy kobieta jest zatrudniona w równoważnym systemie czasu pracy, w którym to cechą charakterystyczną jest to, że wymiar czasu pracy jest przedłużony do dwunastu godzin na dobę. W tej sytuacji wymiar czasu pracy, czyli ilość godzin do przepracowania w ciągu dnia kobiety w ciąży, to maksymalna, to maksymalnie osiem godzin i za czas powyżej ośmiu godzin kobiecie przysługuje prawo do wynagrodzenia, takiego wynagrodzenia, które by otrzymała, gdyby pracowała. Pracownica ta otrzymuje wynagrodzenie za czas nieprzepracowany w związku ze zmniejszeniem z powodu ciąży wymiaru czasu pracy. Ponadto warto pamiętać, że kobieta, która jest zatrudniona na stanowisku, na którym występuje przekroczenie określonych limitów narażenia na czynniki szkodliwe, jest pod szczególną ochroną i pracodawca em, powinien Zapewnić czy zmienić warunki jej pracy lub ograniczyć czas jej pracy, tak by wyeliminować zagrożenie dla zdrowia lub bez-, bezpieczeństwa pracownicy. Ponadto pracodawca zatrudniający kobiety w ciąży na stanowiskach czy przy pracach wymienionych w rozporządzeniu Rady Ministrów w sprawie prac szczególnie uciążliwych i szkodliwych dla zdrowia kobiet jest zobowiązany przenieść kobietę do innej pracy, a jeśli nie jest to możliwe, to zwolnić ją z obowiązku świadczenia pracy, oczywiście z zachowaniem prawa do wynagrodzenia. Wszyst-, życzę wszystkim paniom, e, w tym, znajdującym się w tym błogosławionym stanie, e, no, zdrowo rozwijającej się ciąży i z dobrego, świetnego samopoczucia, umożliwiającego, no właśnie, e, kontynuowanie zatrudnienia, niekoniecznie przebywania na zwolnieniu lekarskim. I tutaj chciałam tylko zauważyć, em, czy zwrócić uwagę na coraz częściej powtarzające się kontrole z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, kontrole dotyczące zasadności wydanego zaświadczenia lekarskiego i również panie w ciąży mogą spotkać się właśnie z taką kot-, kontrolą, wizytą, em, pracownika Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w domu, em, której wizyta polega na sprawdzeniu, czy kobieta, e, korzystająca ze zwolnienia lekarskiego, no, mm, będąca w ciąży i mimo że jest w ciąży, czy przebywa w domu podczas takiego zaświadczenia lakie-, lekarskiego. Także, em, przestrzegam, ponieważ te kontrole Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, no, nasilają się i dotykają również kobiety w ciąży. Mam nadzieję, że film się spodobał. E, jeśli tak się stało, jeśli Cię zainteresował, będę wdzięczna za kciuki w, w górę. Zachęcam również do subskrybowania kanału, aby być zawsze na bieżąco z moimi filmami i nowo pojawiającymi się filmami, nad którymi pracuję nieustannie. Czekam również na Twoje, e, uwagi i komentarze. Pisz śmiało, e, jaki film chciałabyś, chciałbyś jeszcze, em, zobaczyć. No i czekam na Twoje pytania z zakresu prawa i ubezpieczeń społecznych pod adresem mailowym, który widzisz teraz na ekranie.